Z Ewangelii według świętego Łukasza. Któż z was, mając sługę, który orze lub pasie, nie powie do niego, gdy ten przyjdzie z pola, chodź zaraz i zasiądź do stołu? Czy nie powie mu raczej, przygotuj mi posiłek, przepasz się i usługuj mi, aż się najem i napiję. Ty będziesz jadł i pił potem. Czy dziękuję słudze za to, że wykonał polecenie? Tak i wy, kiedy wykonacie wszystko, co wam polecono, mówcie, jesteśmy nieużytecznymi sługami. Wykonaliśmy to, co było naszą powinnością. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Dzisiaj wchodząc w ostatnią cechę listu świętego Józefa, którą papież Franciszek w liście Patris Corde do nas skierował i podkreślił. I my przez te dni rekolekcyjne od uroczystości świętego Józefa do dzisiaj, do zwiastowania, tak bardzo symbolicznie przy Maryi kończymy te rekolekcje tą ostatnią cechą z listu. I ta Ewangelia wydaje się, jak mało do kogo przystaje do świętego Józefa. On musiał tę Ewangelię przerabiać, wcielić w swoje życie, żeby powiedzieć na koniec: słudzy nieużyteczni jesteśmy. Popatrzmy, że Józef w Ewangelii, to na to patrzyliśmy, że Józef nie mówi ani jednego słowa. Nie wypowiada się słowami, wypowiada się czynami, służbą. I zobaczmy też dzisiaj, to jest ważny detal, że Ewangelia nie mówi, kiedy Józef umiera. Nie wiadomo, nie widać już go. Ostatnia scena, w której widzimy Józefa, to jest scena, kiedy znajdują Jezusa w świątyni, kiedy miał 12 lat. Nie wiadomo, kiedy umiera, nie wiadomo, kiedy odchodzi. Później jest już jakby nieobecny. Kiedy Jezus ma 12 lat, ostatni raz się pojawia w Słowie Bożym. Nawet apokryfy, teksty pozabiblijne, wczesnochrześcijańskie mówią, że Józef właśnie umarł w drodze powrotnej. Kiedy wracali do Nazaretu, po odnalezieniu Jezusa. Czy tak było naprawdę, to nie jest to takie ważne. To myślę, że to, co niepowiedziane w Słowie Bożym, też mówi. I dlatego to jest ważne, że Józef w zasadzie Józef ciągle umiera.
Dlatego może nie jest powiedziane, kiedy dokładnie umarł. A to w tej cesze, którą papież nazywa Ojciec w cieniu. To jest ostatnia cecha. Ojciec w cieniu. Nawiązując zresztą do Jana Dobraczyńskiego, polskiego pisarza. I pokazuje papież, jak to jest cecha, która jest taką mega, mega trudną dla nas. Gdyby się od niej zaczęło, mam wrażenie, to byśmy chyba pouciekali wszyscy. Ale ona jest tak naprawdę owocem wszystkich poprzednich sześciu, które szliśmy. Gdyby ktoś chciał zapalać się tą ostatnią cechą, prawdopodobnie szybko, szybko się zniechęci. To trzeba przejść po kolei, wzrastać, zakorzeniać, żeby później być ojcem w cieniu. I to papież na początku mówi, że trzeba najpierw być obecny, żeby później przejść do cienia. Ojciec, który byłby, dzisiaj gdyby ktoś z ojców słuchał tej konferencji i powiedział, no to ja właściwie to przeżywam, czyli jestem w cieniu, tam nie bardzo wchodzę w życie dzieci, nie interesuję się. Właśnie zupełnie nie o to chodzi. Papież mówi w ten sposób: w społeczeństwie naszych czasów dzieci często zdają się być osierocone przez ojców. Także dzisiejszy Kościół potrzebuje ojców. Właśnie to jest nagląca potrzeba ojców, którzy właśnie pierwsze kroki, które przerabialiśmy, co Józef nam pokazał, żeby być ojcem czułym, żeby być ojcem słuchającym, posłusznym, żeby być ojcem przyjmującym, ojcem odważnym, który nie boi się w trudnościach, z pokorą i odwagą podejmuje twórcze decyzje, ojcem, który pracuje i dopiero wtedy można szukać cienia, kiedy syn wzrasta przy mnie. I to jest też ciekawe zdanie skierowane do nas i myślę, że takie ponadpłciowe, bo ten cały list nie jest tylko skierowany do mężczyzn. Na pewno może my, słuchając o Józefie, na mężczyzn może szczególnie to działać, bo jest szczególnym patronem mężczyzn, ale myślę, że tak jak Maryja do wszystkich mężczyzn, tak i Józef do wszystkich kobiet ma dużo do powiedzenia. I papież pisze tak: nikt nie rodzi się ojcem, ale staje się ojcem. I nie staje się nim jedynie dlatego, że wydaje dziecko na świat, lecz ponieważ odpowiedzialnie podejmuje o nie troskę.
Józef nie był biologicznym ojcem, a był ojcem, patronem wszystkich ojców, najlepszym z ojców na ziemi, a nie był ojcem biologicznym. Można być biologicznym ojcem i zupełnie nie być ojcem, bo ojcem się nie staje przez poczęcie dziecka, przez zrodzenie dziecka. Ojcem się staje przez troskę o dziecko, przez bycie blisko, czuły, przyjmujący i tak dalej, przez te cechy, które przerabialiśmy. A na koniec, żeby przejść do cienia, żeby stać się niewidzialnym, umrzeć nawet nie wiadomo kiedy, ale żeby syn mógł wzrastać. I to jest przesłanie, bracia. <clears throat> Papież pisze tak, i to jest ten akapit, który tutaj jest centralny w tym punkcie. Być ojcem oznacza wprowadzać dziecko w doświadczenie życia, w rzeczywistość. Nie zatrzymać go, nie zniewalać, nie brać w posiadanie, ale czynić je zdolnym do wyborów, do wolności, do wyruszenia w drogę. Zobaczmy, jaki kierunek wychowania. Do czego masz wychować syna? Do wolności, do wyborów, do wyruszenia w drogę, do tego, żeby wyfrunął z gniazda i poleciał sam, beze mnie. Najpierw mogę mu pokazywać. Być może z tego powodu obok miana ojca tradycja umieściła przy Józefie także miano przeczystego. Nie jest to jedynie określenie emocjonalne, ale synteza postawy będącej przeciwieństwem posiadania. Uwaga, to jest dla mnie jedno z największych odkryć tego listu. Czystość, papież pisze, Józef jest czysty. Czystość to wolność od posiadania we wszystkich dziedzinach życia. Ja myślę, ile razy nam się czystość kojarzy z tym, żeby być wierny. Żonie, wierny w kapłaństwie, wierny. I tak, ale to jest... I my często myślimy, żeby nie zdradzić, żeby nie zawieść, ale zobaczmy, jak tutaj jak to pojęcie czystości papieża poszerza wszystko. Nie chodzi tylko o to, żeby nie zdradzić swojej żony, nie odejść. Chodzi o to, żeby jej nie posiąść, żony własnej nie posiąść, dziecka własnego nie posiąść, nie wziąć w posiadanie. Wtedy będzie i tak nieczyste. Nawet jak nigdy nie zdradzisz, to i tak twoje małżeństwo i twoje męstwo będzie nieczyste, twoje kapłaństwo. Będziesz posiadał ludzi. Jeżeli będziesz brał w posiadanie, dominował. Dominare, dominować to panować. Dominus to pan po łacinie. I I zobaczmy, jak ile razy można w małżeństwie dominować. W małżeństwie, w pracy, wszędzie. Być osobą dominującą. Wtedy zniewalasz, wtedy stajesz się nieczysty. Zobaczmy nawet w wymiarze materialnym. Jeżeli weźmiemy w posiadanie nasz majątek, wezmę pieniądze, moją posiadłość, posiądę to, przestanę być sługą, zapomnę, że jestem sługą, wejdę w rolę Pana, to za chwilę stajesz się niewolnikiem mamony. Dlatego bogaczom trudno wejść do Królestwa Bożego. Z tego powodu, bo za chwilę stajesz się niewolnikiem. Papież pisze dalej tak. Tylko wówczas, gdy miłość jest czysta, jest naprawdę miłością. Miłość, która chce posiadać, w końcu zawsze staje się niebezpieczna, krępuje, tłumi, czyni człowieka nieszczęśliwym. Sam Bóg umiłował człowieka miłością czystą, pozostawiając mu nawet wolność popełniania błędów i występowania przeciwko niemu. Logika miłości jest zawsze logiką wolności, a Józef potrafił kochać w sposób niezwykle wolny. Nigdy nie stawiał siebie w centrum. Potrafił usuwać siebie z centrum, a umieścić w centrum swojego życia Maryję i Jezusa. Tu jest klucz do szczytu miłości, do tego, żeby przeżywać miłość czystą i dawać ludziom życie, dawać ludziom przestrzeń, wolność. Zobaczmy, jeżeli my będziemy dominować, to będziemy ludziom zabierać życie, będziemy ciągle karmić jakąś swoją pustkę. Papież też o tym pisze. Świat potrzebuje ojców, odrzuca panów, odrzuca tych, którzy chcą wykorzystać posiadanie drugiego do wypełnienia własnej pustki. Można ciągle drugiego wykorzystywać i być takim wampirem emocjonalnym, czy jakimkolwiek, który wykorzystuje drugiego nieświadomie pewnie, ale ciągle ta miłość jest nieczysta i zabieram ludziom życie. I poznaje się to po wolności. Czy przy mnie ludzie dostają wolność? Czy przy mnie dzieci dostają wolność, wybór? Można dzieci zamknąć w swoich planach, w swoich ambicjach, zorganizować im studia i ciągle wtłaczać, kim oni mają być? Można własne ambicje przedłużać życiem dzieci? Można. I czy to był ich wybór? Ta szkoła muzyczna, inne rzeczy, wasze języki, wykształcenie to był wybór? Czy to właśnie ciągle jakiś twój schemat i plan na życie dziecka? Albo później majątek. Z jednej strony normalne, że dziecko dziedziczy, a z drugiej strony, czy ono miało wybór, żeby później przejąć twoje i w tym wszystkim być? Ile później może być nieszczęścia, krępacji, takiego człowiek jest nieszczęśliwy. Ile razy później się słyszy, nie, że któraś synowa mówi, że ja nie chcę tam do ciebie jechać na święta, nie dam rady tam już być.
i słuchać tego dominującego twojego ojca przy stole całe święta. Ciągle wykładów i ciągle monologii jednego bohatera, jednego aktora stołu, sceny. I w wielu przestrzeniach można dominować i nawet nie widzieć i być bardzo męczący. A miłość daje wolność. Miłość daje przestrzeń. Miłość daje aż tyle wolności, że można odejść. Miłość prawdziwa pozwoli odejść drugiej osobie i dalej będzie kochać. To jest, bracia, dla nas mega zaproszenie, takie największe, które szczyt miłości. Umiłował nas, aż oddaje życie za swoje. Stał się sługą, zapomniał o sobie. I to jest wolność. Wolność aż do tego, że przestałem być niewolnikiem samego siebie. Mogę służyć. Mogę też dawać innym. I drugi wątek, który ja chciałem tylko króciutko dotknąć, to jest to, kiedy papież mówi, szczęście Józefa nie polega na logice ofiary z siebie, ale daru z siebie. I zobaczmy, można całe życie być ofiarą, ofiary Bogu składać w modlitwie, ofiary, spalać się, ale po czym się to pozna? No, że człowiek będzie, no, ciągle będzie dominował raczej smutek i to ciągle jakieś wyrzeczenie, to ciągle nie jest... I to pewnie od tego się zaczyna miłość, że trzeba też ofiary, ale miłość dojrzewa do daru z siebie, że już nie jest ofiarą, ale darem. I papież pisze to w takim zdaniu. Każde prawdziwe powołanie rodzi się z daru z siebie. Uwaga, który jest dojrzewaniem zwyczajnej ofiarności. Od zwyczajnej ofiarności zaczynamy, ale jesteśmy zaproszeni, żeby urosnąć do daru z siebie. I wtedy jest radosny dar. Wtedy nie jestem ofiarą. Papież mówi, wtedy się nie medytuje narzekań i frustracji. Wtedy się medytuje gesty zaufania, rozważa. Wtedy się człowiek ufa i cieszy się, że mogę dać z siebie i chcę dać. A to jest co innego niż ofiara z siebie, w modlitwie, w czynach i tak dalej. To jest też wielka przestrzeń do wzrostu i dla nas do rozważenia, do przemodlenia. Zobaczmy, tam gdzie powołanie, czy to małżeńskie, do celibatu, czy też dziewicze, pisze papież, nie osiąga dojrzałości daru z siebie, zatrzymując się jedynie na logice ofiary, To zamiast stawać się znakiem piękna i radości miłości, może wyrażać nieszczęście, smutek i frustrację. Później nieszczęśliwy ksiądz, no, wierny na całe życie, nigdy nie przekroczył nigdy nie przekroczyłem Twojego przykazania. Ale smutny starszy syn. I tak samo w każdym jednym powołaniu. Józef to nie ten, który medytował narzekania i ofiarę, tylko ten, który dorosnął, pięknie urósł do daru z siebie. A dar z siebie urasta do tego momentu, do takiego szczytu, żeby powiedzieć zgodnie z tą Ewangelią, wykonać wszystko i powiedzieć, słudzy nieużyteczni jesteśmy. Wykonaliśmy to, co winniśmy wykonać. Daliśmy z siebie wszystko i był to mój radosny dar, bo złożyłem jako dar moje życie Tobie z miłości i chcę się spalać w pięknej ofierze dla Ciebie, jak ta menora. I niech to będzie też ten <clears throat> taki obraz z tych rekolekcji, że jeżeli będziemy szli tymi krokami, tymi cechami i damy się Bogu prowadzić i będziemy doświadczać miłości, będziemy czuli, będziemy słuchać, przyjmować i tak dalej, to urośniemy do tego, że będziemy się spalać dla miłości, z miłości do Boga i do drugiego człowieka. A to jest chrześcijaństwo. To jest wzór, który nam daje święty Józef. To jest pobożność, która i staje się bezużyteczna aż do spalenia do końca. Ale spalić swoje życie, żeby dawało światło, żeby dawało zapach, żeby dawało innym życie. Bo kto zachowa swoje życie, straci. A kto straci swe życie z mego powodu, spali się z mego powodu, ten je zachowa na życie wieczne. Święty Józefie, patronie tego roku, patronie pięknej miłości, módl się za nami. Amen.